Dzień dobry, witamy serdecznie wszystkich miłośników starego audio na naszym kanale Audio Azyl. W dniu dzisiejszym chcieliśmy mm, zrobić małą niespodziankę, pokazać coś, co być może wiele osób jeszcze nie widziało. Do tego celu wybraliśmy właśnie tą mini wieżę lub można powiedzieć nawet bomboxa, bo gdyby był tutaj uchwyt, można byłoby to przenosić, marki Sony. Ale niestety sprzęt zrobił nam małą niespodziankę. Po włożeniu kasety, no pasek, który jeszcze niedawno, że tak powiem, dawał sobie radę, w tym momencie zablokował nam kasetę, zablokował wszystko. Więc do samej prezentacji tej małej niespodzianki przejdziemy na końcu tego filmu. A teraz w międzyczasie zajmiemy się no, rozebraniem tego sprzętu i próbą, mam nadzieję, która odniesie sukces, wymiany tego paska, ażeby wydobyć tą kasetę ze środka, bo głowica też najprawdopodobniej stanęła w połowie wysokości, oparła się o tą kasetę, no i tak już by pewnie zostało, więc będziemy starać się to naprawić. Także zapraszamy do obejrzenia filmu w całości. No ten, kto wytrwa do końca, zobaczy na pewno coś bardzo, bardzo ciekawego. Tak oto wygląda wieża. No, tutaj z boku są takie metalowe prowadnice, które trzymają te trzy elementy razem. No a tutaj jest nasz magnetofonik już odpięty. Za chwileczkę go rozbiorę i zobaczę, jak wygląda w środku i czy da się ten pasek wymienić. No tak, sprzęcik mamy rozebrany i tutaj uchylę rąbka tajemnicy. Tutaj jest silnik. Oczywiście pasek jest bardzo, bardzo luźny. Będziemy to za chwilę rozmontowywać całe. Ale nie wygląda mi to na zbyt skomplikowane. Całego mechanizmu najprawdopodobniej nie trzeba będzie rozbierać. Więc zobaczę jeszcze, jak to wygląda pasek od licznika, bo może być też tak, że licznik ma tu jakiś wpływ. Ale przekonamy się o tym za chwilkę. Na razie przechodzimy do dalszego etapu naprawy. No tak, sprzęt mamy rozebrany. Pasek wygląda tak, gruby, solidny, ale no niestety trochę już rozciągnięty. Tutaj na silniku widać było, że się trochę kleił. No, O. Tu tak samo jest warstwa starego paska. No wszystko trzeba będzie umyć i wyczyścić. No myślę, że, że taki pasek może gdzieś znajdę, ale pewny nie jestem. No jest pierwszy raz widzę aż tak gruby pasek, żeby w magnetofonie kasetowym był użyty. No, zobaczymy, czy coś jest, czy może z tego da się coś zrobić, czy on jest rozciągnięty, czy po prostu był przyklejony, bo tak też jest możliwe. Często można zrobić w ten sposób, że odwróci się go na drugą stronę, a wszystko, jeżeli się ładnie wyczyści i, i yy, umyje, to on się przestaje kleić i wtedy no, sprzęt zaczyna działać. No, za chwilę będziemy wiedzieć, jak to naprawdę wygląda. I oto sprzęt ruszył. Jest tutaj już ustawione. Co prawda pasek nie został wymieniony, bo po prostu takiego grubego i tej długości nie ma. Mam dłuższe, mam krótsze, mam węższe. Oczywiście węższy można byłoby założyć yy, odrobinkę, ale ten po umyciu, po wyczyszczeniu mm, okazało się, że bardzo ładnie się trzyma i bardzo ładnie ciągnie, więc on był bardziej przyklejony niż, niż rozciągnięty. Więc z tej przyczyny postanowiłem tego nie robić i zostawiłem tak, jak jest. Za chwilę będę składał i będziemy przechodzili do prezentacji sprzętu. I tak oto jesteśmy ponownie. Sprzęt już został złożony i mamy właśnie tutaj dwie niespodzianki. Jedna siedzi naprzeciwko mnie, a druga jest jeszcze schowana z tyłu i za chwilkę będzie prezentowana.
Dzień dobry.
Ale korzystając z okazji, że tak miło nam się dzisiaj rozmawiało, to stwierdziłem, że zaprezentujemy jeszcze jedną wieżyczkę i zrobimy taką małą prezentację o nich razem, bo tak się fajnie właśnie złożyło, że ta jest potrzebna do tej prezentacji, no a ta jakby z automatu trafiła dodatkowo. Są to modele F H, ta poniżej jest F H jedenaście, a tu mamy F H dwieście dziesięć, dwieście dziewięć W. No są, jest to połowa lat osiemdziesiątych.
Tak, połowa, osiemdziesiąty szósty, tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty szósty rok.
Tak. Ale są bardzo, bardzo ładne. W zasadzie one miały rączkę i można je było przenosić. Można było też kupić odtwarzacz C D do nich. Tego niestety nie posiadamy. No i przede wszystkim, co można o nich powiedzieć? Oprócz tego, że są oczywiście bardzo ładne, są mojej ulubionej firmy Sony, że...
Pamiętasz, co znaczy sonus?
Yy, nie, nie pamiętam.
Dźwięk, dźwięk.
No właśnie. Może włączymy na chwileczkę jednego Sonusa tutaj.
Właśnie, dźwięk, tak.
Pięknie chodzi w obydwie strony i okazało się, że paseczek był no, po prostu przyklejony do napędu. Wystarczyło go odkleić, wyczyścić cały napęd, pasek odwrócić na lewą stronę, umyć go również bardzo dokładnie, dzięki czemu stał się bardziej sprężysty i mechanizm zadziałał jak nowy. Przewijanie, autorewers, wszystko, wszystko działa bardzo ładnie. Sprzęt w ogóle, może tutaj wyciszymy, żeby nie było, nie przeszkadzało. Ma ładny equalizer tutaj, prawda, który yy, pokazuje yy, rytm muzyki.
Mhm.
Yy, działają tutaj wychyły diodowe. Poniżej mamy oczywiście pięć zakresów. Sprzęt ma na przykład, jako ciekawostkę powiem, oprócz tego, że ma Dolby, yy, ma również możliwość odtwarzania albo jednej strony, albo zapętlonego, czyli słuchania jednej kasety yy, w trybie ciągłym.
Mhm.
Nie ma czegoś takiego jak pierwszą i drugą stronę. Ciekawe, jest tylko przełącznik w jedną lub drugą. Nie ma możliwości odtworzenia dwóch stron. Timerek do nagrywania oczywiście, do odtwarzania. Ładnie podświetlone radyjko. Mamy możliwość programowania pięciu stacji. No i podłączenie na C D, radyjko oraz to, co będziemy prezentować za chwilkę. Powyżej, no, bardzo podobny egzemplarz, który y, ma dwie kieszenie. Nie ma autorewersu, ale jest dwukieszeniowy. Niestety w trakcie, jakby to powiedzieć, yy, no, prezentacji już te paski tutaj też odmówiły posłuszeństwa zarówno w jednej, jak i w drugiej kieszeni, więc nie podłączyliśmy nawet kolumn, bo nie było większego sensu. Yy, no, niestety musi też trafić na nasz stół montażowy i muszą te paski zostać koniecznie znowu wymienione.
Mhm.
No, sprzęt jest dziesięć lat już pewnie u nas, a paski jeszcze nie były wymieniane. No więc czas na niego nastał. Yy, może pokażę, uda mi się, o, jak włączymy radyjko, to widać, ono w tej chwili szumi i pojawia się tutaj nam też taki korektorek, tylko w innym kolorze. Tu mamy taki bardziej pomarańczowy, a tutaj mamy zielony kolor. Equalizer mamy tutaj z boku, również pięciozakresowy. Jest bardzo zbliżony model, można powiedzieć, yy, bratni, tylko tyle, że właśnie mamy dwa kanały, yy, dwa, przepraszam, dwie kieszenie i Tym się w zasadzie tak naprawdę różnią. Dobrze, no to co? Przejdziemy może do głównego punktu naszego programu.
Tak, czas na niespodziankę, która dotarła do nas kilka dni temu.
Czas na niespodziankę, nie będziemy... Tak, tak. Yy, I tutaj postawię.
Zdradzę Państwu, że niespodzianka to sprzęt ulubionej marki naszego prowadzącego, czyli Sony.
No i właśnie oto ona.
I mamy automatyczny gramofon z bezpośrednim napędem, model P S Q siedem.
Tak jest.
Produkowany na początku lat osiemdziesiątych, produkowany do tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego roku. Jak Państwo zaraz zobaczą, jest naprawdę wyjątkowy. Pokażmy Państwu.
Właśnie. Otworzymy. I co jest takiego wyjątkowego? Bo sam gramofon jest bardzo mały, więc yy, firma Sony wymyśliła sobie, że aby odtwarzać jednak płyty winylowe, zrobią gramofon z napędem bezpośrednim i oczywiście automatycznym ramieniem, ale jakby to powiedzieć, na pół płyty. Drugie pół po prostu wychodzi na zewnątrz. Genialne rozwiązanie. Bardzo fajnie, zaraz może o to, tak, oryginalne.
Oryginalne, bardzo oryginalne.
Płyta gra. Proszę bardzo. Gramofon bardzo prosty, możemy powiedzieć, bo tak, yy, mamy tylko start i stop. To jest pełen automat. Nie możemy nawet yy, podnosić tutaj ramienia i przesuwać go jakby automatycznie przy pomocy przycisków, z tego względu, że trzeba by było sięgać pod płytę, więc zaoszczędzono tego całkowicie i stwierdzono, że będziemy słuchać po prostu całej płyty. Jest tylko zasilanie oraz właśnie tutaj start oraz stop. U góry, co zresztą za chwilkę nakręcimy i pokażemy go dokładniej, mamy możliwość wyboru prędkości płyt, czyli czterdzieści pięć oraz trzydzieści trzy oraz, co jest ważne, moment startu, czyli jeżeli założymy małą płytę, to też mamy tą możliwość, ażeby on to rozpoznał i y, ramię zaczęło jakby odtwarzanie y, w głębi y, tej płyty.
Tak, oczywiście, jak działa.
No, <laughs> bardzo mnie on śmieszy, powiem szczerze, bo, bo jest naprawdę bardzo dziwny, bardzo dziwnie to wygląda. Musimy to nakręcić za chwilę z bliska, żeby to było naprawdę widać. Jakie to dziwne uczucie, jak ta płyta tak krąży sobie poza gramofonem.
Ma się wrażenie, że zaraz wypadnie.
Ale no spełnia. Tak, tak.
<laughs>
No ale jest też ciężki, prawda? Bo
Tak, dwa i pół kilo waży, tak, dwa i pół kilo. Ja w ogóle nie widziałam nigdy wcześniej tego typu rozwiązania.
no, było to innowacyjne, można by powiedzieć, rozwiązanie właśnie do tych wież F H. Yy, no, ktoś nad tym naprawdę dobrze pomyślał, bo faktycznie jest to wąski gramofon nadający się do tego typu sprzętu. No i trzeba chwalić firmę Sony właśnie za tego typu rozwiązania, bo jest też gramofon pionowy, prawda, gdzie kręci się płyta ustawiona pionowo na, na bardzo wąskim odtwarzaczu. Jaki to był model? P, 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 S
Hmm.
pięć czy coś takiego. Też jest taki gramofon bardzo, bardzo dziwny.
Tak, tak. Mhm. Też poszukujemy go, chcielibyśmy mieć w naszej kolekcji.
Nie? Tak, tak. Kiedyś na pewno do nas trafi, bo nie odpuścimy, żeby go nie mieć. No ale na razie ceny są, wykraczają poza wszelkie możliwości. Nie ma ich też wiele, więc musimy jeszcze poczekać. Może gdzieś się jakaś okazja za wielką wodą lub, lub może trochę bliżej, ale jednak trafi. No tak, to była nasza niespodzianka na dzisiejszy dzień. Za chwilę nakręcimy krótki film z wszystkich tutaj, jakby to powiedzieć, perspektyw.
Tak, tak.
Zapraszamy do oglądania naszego kanału, naszych filmów, do subskrypcji oraz komentarzy. I przechodzimy do następnej części tej prezentacji.
Tak, dziękuję.
A oto nasz gramofon z góry. Tak to wygląda. Możemy go otworzyć, bo on pracuje również, gdy jest otwarty. I tutaj mamy regulację, o której wspominałem, obrotów, jak i wyboru płyty wielkości, czy będzie singiel, czy, czy płyta duża. I to są w zasadzie wszystkie regulacje. I teraz pokażemy to z dołu, jak to śmiesznie wygląda. No a to nasza wieżyczka, kasetka włączona. Naprawdę bardzo, bardzo ładna. Ja osobiście, no cóż, słabość do firmy Sony mam.
I cieszę się, że udało się to uruchomić, zaprezentować Państwu taki oto dziwaczny gramofon tej firmy. Musiałem oczywiście o czymś zapomnieć, o czymś bardzo ważnym, więc ten kawałek dogram jeszcze dodatkowo, mimo że już się z Państwem pożegnałem. Jak to ramię tutaj działa, bo o, automat działa bardzo, bardzo szybko, bardzo sprawnie. W sumie można powiedzieć, nie ma za bardzo nawet na co patrzeć, bo jest to dla osób, które mają do czynienia z gramofonami automatycznymi nic nowego, ale mimo wszystko szkoda byłoby tego nie zaprezentować. A więc jeszcze raz. O. I w ten sposób mogę się chyba teraz z czystym sumieniem pożegnać z Państwem do następnego odcinka i do miłego zobaczenia. Do widzenia.